Jest mroźny poranek, ja właśnie jadę do Łowicza po gruszkę, którą testowo zrobimy. I słuchajcie, zaraz zobaczymy, jaka to jest gruszka. Mniej gruszki będzie tej najnowszej, jeżeli ona wypali, to za rok zrobimy dużo wina z tego. No i druga to jest taka bardzo sławna gruszka konferencja. Jest jej bardzo dużo, zobaczymy, jak nam wyjdzie. To jest takie testowe wino, także zobaczymy, czy ono w ogóle będzie w sprzedaży. Na razie robimy testy już na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Jesteśmy właśnie na targu w Łowiczu. No i idziemy do pana Leszka.
Ja tej gruszki na drugi rok, bo to są młode drzewka, się nie narwie dużo.
Ile się narwie? Gruszka Concord.
Konkord, tak.
Dobra. Już gruszkę od pana Leszka i teraz jadę do jego zięcia na Patoki siedem. Wezmę gruszkę konferencji. Trochę jestem zdyszany, bo niosłem te ciężkie skrzynki, a że nie można było zaparkować tuż koło targu, więc trzeba było je trochę przenieść. Ale jadę dalej, jadę po gruszkę i mam nadzieję, że ta gruszka z Łowicza będzie bardzo dobra, a przede wszystkim, że wino będzie bardzo dobre i w przyszłości będziemy mieli DiWine z gruszki właśnie z Łowicza. Także już niebawem będę odbierał kolejną gruszkę. Jedziemy właśnie do miejscowości Patoki, są tereny. Tu dookoła są wspaniałe sady. Jesteśmy na drodze do Skierniewic. Tu są, jak widzicie, już gruszki. Nie wiem, czy to są gruszki, z których zrywa Karol, ale właśnie wjeżdżamy na posesję. No i zaraz zobaczymy, co mamy za, za produkt. Cześć, słuchajcie, jesteśmy już u Karola i Adama. Zobaczcie, za nami jest gruszka, gruszka, e, konferencja?
Konferencja, tak.
Konferencja. E, tutaj, słuchajcie, właśnie załadowaliśmy. Adam, e, Adam tata?
Tak, zgadza się.
Tata Karola, słuchajcie, super goście. I właśnie jeżeli ta e, wino, bo gruszka jest rewelacyjna, zobaczcie. Jeżeli wino z tej gruszki będzie tak dobre jak ta gruszka, czego jestem pewien, no to będziemy w przyszłości tutaj z e, okolic Łowicza, czyli z Patoków, brali tą gruszkę. Tak jak widzieliście, jak jechaliśmy, rewelacyjna okolica. E, Karol, właśnie powiedz nam może, e, kiedy ta gruszka była zbierana?
Gruszka była zbierana piętnastego września, przechowywana do tej pory w chłodni.
No i tak jak widać, w takiej kondycji jest to teraz wsypana do kontenera.
A tak jak Wam, zresztą jak wiecie, że my dbamy o to, żeby nasze owoce dorastały w bardzo dobrej energii, w, u fajnych ludzi, tak ja już jestem przekonany, że Karol i Adam to są rewelacyjni ludzie i z przyjemnością, jeżeli tylko będą tym zainteresowani i wino wyjdzie tak dobre jak owoce, to z przyjemnością będziemy współpracowali i robili wino DiWine z gruszki z okolic Łowicza. Trzymajcie się i obserwujcie nasz profil. Cześć!
Cześć!
Mamy pięćdziesiąt dwa kilogramy gruszki, którą mam od pana Leszka. No i zrobimy ją w formie wina. Powinien wyjść baniaczek wina. Dodamy dziesięć, może piętnaście procent wody i zobaczymy, jak to będzie nam fermentowało i jakie wino nam wyjdzie. A teraz ją kroimy i będziemy ją zalewali, żeby nam wyciągnęło jak najwięcej ekstraktu. Cześć, pamiętacie gruszkę z Łowicza? To jest gruszka od pana Leszka, a to od Karola. Z tej gruszki zrobimy testowe wino około pięćdziesiąt litrów. Concord. Rewelacyjnie pachnie i rewelacyjnie smakuje. Konferencja jest mniejsza, bardzo słodka, ale ją zrobimy też w opcji z jabłkiem. Nawiązaliśmy tutaj kontakt z Maciejem, lokalnym producentem jabłek w Wiązownie, więc wspólnie popracujemy nad różnymi smakami. Dzisiaj jesteśmy w moim przystosowanym garażu, dlatego że dzisiaj robimy wino testowe. To nie jest wino do sprzedaży. Będziemy je testowali i jeżeli wszystko dobrze wyjdzie, to następnym razem zrobimy to wino do produkcji. A teraz zabieramy się za pracę. Zobaczcie, tu jest nasza gruszka. My ją sobie kroimy. Ona jest wyczyszczona. Kroimy ją na kawałki. Pójdzie ona do pojemników maceracyjnych na kilka dni. Zrobimy z tego taką pulpę. Fermentacja się już zacznie w pojemnikach fermentacyjnych i będziemy później wyciskali tą, tą gruszkę na sok, który będzie fermentował. No i zobaczymy, Jakie jest B L G, ile mamy cukru, ile ewentualnie trzeba dołożyć cukru, chociaż tutaj widzę, że jest bardzo słodka ta gruszka, bardzo aromatyczna. To jest nowa odmiana Concord. Pan Leszek ma tego kilka drzewek, także jeżeli to wyjdzie nam bardzo dobrze, to już za rok myślę, że będziemy w stanie zrobić około tysiąca litrów. No sam jestem ciekawy, dlatego że wino z gruszki jest dość rzadkim winem. Często się je poleca, żeby robić je w połączeniu z aronią, może z jabłkiem. No my robimy tą gruszkę wyjątkowo jako samą. Tu jak widzicie jest obok mnie też um, gruszka konferencja. To jest zupełnie inna gruszka. Tu ją dostałem, dostałem, nabyłem od Karola. Też z okolic Łowicza. Super ludzie, poznaliście ich na filmie. Adam, tata Karola i Karol. Zresztą widzieliście, jak ją ładowaliśmy. Ją też poszatkujemy i w części ją albo zrobimy, znaczy na pewno zrobimy w części samą gruszkę, a w części też połączymy ją z różnymi rodzajami jabłka. Najlepsze smaki, które wyjdą, będziemy robili na masową skalę. Także teraz bawimy się, mamy trochę tej gruszki, już sam nie mogę się doczekać, jakie wyjdzie z tego wino. Jest to, o co chodziło. Nagrywamy i niedługo dodamy tutaj drożdże. Testujemy. To jest niesamowita przygoda. Nie mamy żadnych wzorców. Robimy to, co czujemy. Także wino z gruszki testowe właśnie powstaje. Cześć.